Witam serdecznie wszystkie osoby oglądające kanał Travel Motorcycle. Dzisiaj jesteśmy w Myszkowie. Myszkowski Klub Motocyklowy dzisiaj ma jubileusz, 75 lat. Obecnie jesteśmy, dzisiaj sobota oczywiście, dzisiaj jest sobota, jesteśmy zobaczyć, jak to wygląda. Dużo stoisko gastronomiczne oczywiście, grochóweczka. Ekipa ładnie gra, nie tylko jeden zespół, to jest multum występów. Bawimy się na maksa. Sporo motocykli. Frekwencja bardzo fajna, atmosfera super. Jedzonko bajka, goloneczka, kiełbaska, wszystko pięknie. Park maszyn piękny. Można się bawić, można. Ekipa sporo po namiotach. Jest moc, jest moc. A kurde, jest moc, siemano, witam, witam, cześć. Sekundka, sekundka. Zobaczcie, jak jest super. Zapraszamy, zapraszamy Was serdecznie do Myszkowa na następny zlot, jeżeli teraz nie możecie. Pozdrawiam wszystkie osoby. Do zobaczyska, nie pójdziemy tam na wszystkie namioty, niech se ludzie śpią, bo impreza była do rana, do rana. Także pozdrowionka i dziękuję za wszystkie komentarze, za lajki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Tak to wygląda mniej więcej. O, w tym roku widzicie. Jest moc, już jest po paradzie dzisiaj. Także jest moc, nie? Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia.